Dzień dobry, witam Państwa na kanale Mobitech Caravan Center. Ja nazywam się Dominika Gęsiejewska i w dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu przyczepę marki LMC i model Videro 580K. Z przodu znajduje się bakista, a w niej uchwyt na koło zapasowe, miejsce na dwie butle gazowe, kliny oraz zbiornik na wodę szarą o pojemności 25 litrów. Przyczepa jest na podwoziu Premium Alco. Jest to pojazd pięcioosobowy. Ma długość 6,58, szerokość 2,33 i wysokość 2,66. Z prawej strony jest schowek. Dalej znajduje się wejście i drzwi z koszem na śmieci oraz roletą. A następnie mamy drzwi do łóżka piętrowego, ale tutaj niżej jest również miejsce na jakieś dłuższe sprzęty czy akcesoria kempingowe. Tu na dole widzimy solidne podpory z platformami. Z drugiej strony komin Truma, wlew wody czystej, który ma pojemność 44 litrów. Przyłączę do prądu, a na końcu widzimy schowek na kasetę Thetford. A teraz zapraszam Państwa do środka. Witam Państwa już w środku. Znajdujemy się na tyle przyczepy, w którym mamy dwa łóżka piętrowe. Każde łóżko ma indywidualne okno, oświetlenie oraz półki na jakieś bibeloty oraz szafę z półeczkami. Następnie przechodzimy do salonu. Tutaj również widzimy półeczki, haczyki. Wyżej mamy przestronne szafki również z półkami. W kanapie mamy również miejsce na butelki czy też szklanki. Jest tu spory stół który możemy obniżyć i dzięki temu tak naprawdę mamy łóżko dwuosobowe, także nawet i 6 osób w tej przyczepie spokojnie się zmieści. Naprzeciwko mamy bardzo przestronny blat roboczy, jeżeli chodzi o kuchnię. Tutaj zlew z zaślepką, obok kuchenka z dwoma palnikami gazowymi oraz jednym palnikiem indukcyjnym. Niżej mamy bardzo duże szuflady. Ta pierwsza jest z organizerem na sztućce, włącznik światła oraz również dwa gniazdka, a wyżej również szafki z półkami. Także miejsca do przechowywania w tej przyczepie jest naprawdę dużo. Tutaj również mamy szafkę z półeczkami, obok lodówkę, a naprzeciwko bardzo dużą szafę z drążkiem na ubrania. Teraz przechodzimy do części sypialnianej, którą możemy odseparować roletą od części salonowej. A w sypialni widzimy przepiękne oświetlenie imitujące zachód słońca, które już wieczorem naprawdę daje bardzo przytulny efekt. Wyżej nad łóżkiem mamy półki oraz szynę z lampeczkami oraz portem USB, który w łatwy sposób możemy indywidualnie sobie przenieść i dostosować do własnych potrzeb. Nad łóżkiem również jest szafka, jedna przedzielona półką i obok jeszcze większa szafka z drążkiem. Tuż obok znajduje się łazienka z pakietem prysznicowym, czyli mamy tutaj brodzik, nakładkę drewnianą, słuchawkę prysznicową, umywalkę. Tutaj widzimy lustro i jeszcze więcej miejsca do przechowywania w postaci półek, tutaj z zabezpieczeniem. Jak widzimy, przyczepa ta idealnie sprawdzi się dla rodzin z dziećmi oraz grupki przyjaciół, którzy cenią sobie wygodę, nowoczesny design i komfort, jaki daje ta przyczepa. Serdecznie Państwa zapraszam do obejrzenia przyczepy na żywo oraz innych modeli z marki LMC. Ja na dziś dziękuję i serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby nie ominęły Was żadne nowości na naszym kanale. Do zobaczenia!